Siemka, z tej strony Liberator.
Android cztery cztery cztery.
Ponownie witamy w grze War Thunder. Tym razem sobie zagramy rosyjskimi na bitwach pancernych.
Czołgami.
No w tym odcinku nic ciekawego nie będzie.
<laughs> Jak zwykle.
Więc jak zwykle, jak zwykle, będzie tylko komediowo, do dupy i to jak zwykle normalnie. No to co, startujemy, nie?
Tak, możemy startować. Jestem gotowy.
Ja sobie parę nowych czołgów kupiłem.
Może nam Polska się wylosuje, fajnie by było. Tam Polska lewicka.
Mapa Nie, no mniej więcej Karpaty się wylosowały, więc mamy blisko. <laughs>
<laughs> Karpaty są w Polsce? <laughs>
Nie, Mount Everest jest w Krakowie.
Tak?
Tak. <laughs>
Nie widziałem. Ten kościół musiał go zasłonić. I kościół by na ręku musiał go zasłonić.
Nie wiem, ja w Krakowie nie byłem.
Ja byłem.
Normalnie motyw, <laughs> poprzedni odcinek miał motyw przewodni trzy F P S-y, dzisiaj mamy motyw przewodni ee, Kościół w Krakowie.
Tak. Pierwszy raz będą.
F P S-y też będą, nie, niech się widzowie nie martwią.
<laughs> Racja.
Tak, dobra. Ja, mamy mniej możliwości odrodzenia niż poprzednio, pamiętaj o tym.
No i jest tylko jedna baza.
No brawo, brawo. Ale mówię mniej możliwości, bo możesz się tylko trzy razy odrodzić.
A no wiem.
Więc ja sobie już wziąłem K W jeden Z I S pięć, nowy czołg, którym jeszcze w warunkach bojowych go jeszcze nie sprawdziłem, tylko strzelając do ciebie sprawdziłem go.
No to już sprawdziłeś.
Tak, to już sprawdziłem. A my, ja proponuję się udać na punkt C.
<laughs> Okej.
Ty już jedziesz?
Nie czekaj. O Boże, jest jeszcze <laughs> ostatnio. <laughs>
O Jezus, no to proszę państwa, znowu lagi, jak miło was wszystkich. A ten B T siedem, a my tu takie czołgi bierzemy.
O.
Nie?
Mm, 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 mm. Eee, yy, yy, cofam.
<laughs> Ja tam szybciej dojadę z prędkością dziesięć na godzinę niż ty tym B T siedem.
Czekaj, pobiegnę sprintem jak w Minecraft.
Ej, ogarnij, co tu się dzieje, <laughs> ogarnij, co...
<laughs> Lol.
Widzisz to?
Tak, tak, ci się...
Im się nudzi. <laughs>
<laughs>
A, dostałem. Się muszę przodem ustawić.
Czekaj, czekaj.
No ten T trzydzieści cztery pół świata mi zasłoni.
Ja przybliża.
O, dostał.
Tak?
Tak.
Ja tu nic nie widzę.
O, trafiłem. Z biodra, znaczy w ruchu.
Ja go nie trafię, bo on się ukrywa. O, o, o. Tu było coś.
O, jednostka naziemna zniszczona. W końcu.
Zaśpiłeś go, dobra. Jedno dostawałem.
Team... Teamwork dostałeś.
No teamworka dostałem, właśnie.
Nie no, ten czołg jest zarąbisty. Tak opancerzony, że prawie nic go nie przebije z drugiego tieru, a znowu takie ma działo.
<laughs>
Zresztą widziałeś, no genialny, po prostu genialny. Super.
Się mówi.
No epicki właśnie, epicki.
Ej, co oni tu robią?
Ja do botów nie strzelam. Co się dzieje?
A nie, bo tu jakiś gostek był. A to nasz. Dobra, ale tam był.
Dobra, chodź może jechać na A. Trzeba punkt przejąć.
Czekaj, gość zniszczyłem.
Tak?
No.
Ej, ty sztuka zniszczyłeś tym gównem twoim.
<laughs> No co? Ja...
Obejrzyj się znowu za siebie.
Ja umiem dobrze celować.
Obejrzyj się za siebie w lewo.
Czekaj.
Tam znowu wszyscy... No co się stało? Co myśmy zrobili?
No lol, co oni robią? No ej.
Co ja złego zrobiłem?
Ja
Reinforcements have already destroyed enemy defense commander protect yours. Aha.
arty walnę.
Musimy zniszczyć jakieś tam, nie wiem, posiłki wro wroga, osłaniając nasze. Nie wiem, o co chodzi.
No, no, ja nie trafiłem. Się tak.
Chodź, przejmujemy A, przejmujemy A.
Czekaj. No rozwalili go. No, rozwalił mi go. Niech to, jak chciałem. Dobra, lecę. Jadę. Sorry, nie lecę. To nie ta gra. Nie ten tryb, sorry.
Ale nie, te kilkamy są fajne, nie?
No wiem, tylko ja ich nie mam właśnie.
W dupę dostał.
Kim ty się tam bijesz?
W silnik dostał, w silnik dostał.
Lecę. Jadę. Płynę. Czołgam się.
O, nie dostał. O, mogę użyć tego myśliwca. A, i dodali coś takiego do czołgów, nie?
No.
Że jak jakąś tam ilość punktów uzbierasz i naciśniesz potem przycisk siedem czy coś, nie?
No.
To tak jak ja teraz możesz się przesiąść do y, myśliwca bombowca.
Tu jest.
A ja nie wiem, ja, ja lecę, nie jadę.
Jak to lecisz?
No bo można coś takiego sobie potem nabić, wiesz, że odblokować.
Ej, ej, oni tu już są. To pomóż.
Ja wiem, ja jadę.
Leć tu.
Jadę, lecę, znaczy się lecę.
Cokolwiek tu.
Tu są same czołgi średnie, jak ja mam coś rozpieprzyć?
Ja kłopoty z górkami, nie umiem celować.
Tym... To jest sztuk trzy, to tego chyba przebiję.
Ja nie wiem.
Czy, czyżbym się rozbił? Tak jest!
Która to nie tak.
<laughs> Dobra, jadę teraz czołgiem.
To cieszę się.
O, Panzer trzy, no to miałem tutaj przylecieć tym samolotem. Pancera bym tymi działkami rozdupcył. Ej, K W jeden Z pięć, no z tym to sobie nie poradzisz już niestety, Grzesiu. Andruś w czołgu.
Andruś, tak, Andruś.
Dwóch pancernych i Andrew.
Tytłem się.
Szlak! Zminimalizowałem W T K.
A tak!
BUM!
Nie trafiłem! <laughs> Znowu!
Uciekaj!
Nie!
Znowu mogę myśliwca użyć.
To wal do nich.
siedem, sześć, pięć.
Co za żał. Ej, tam jeszcze ktoś wali. Ja...
Lecę! Koledzy, lecę! Spitfire'em, co z tego, że nie ruski? Lecę!
Co my tu mamy? Czołg średni, czołg średni, czołg średni, który jest mniej średni? <laughs>
Poszukaj czołgu dużego.
Czołg duży, takiej kategorii... O, działo przeciwlotnicze, to jest coś dla mnie.
Czołg średni, czołg średni, czołg duży.
Działo przeciwlotnicze, to coś dla mnie. Jednostka naziemna zniszczona.
Z moim działkiem.
Chyba działem. Ty masz działo, ja mam działko.
No i mnie rozwalił ktoś. O, o, o. Ale...
Kamikadze!
Ej, on mnie na wylot przeleciał. Cały nabój, wyż, wyż. Znaczy nie.
Co się stało?
On mnie na nabój cały na... przeleciał.
Ktoś mnie trafił w wieżę. Dobra. O, już mogę strzelać.
Biorę kolejny czołg. Zaraz z Zisem przyjadę. Dobra.
O, Grzesiu, twoje działo się z Zisa przyda.
Ale nie teraz, później. <laughs>
Aha. No bo teraz by się już przydało, wiesz, o to chodzi.
Mogłeś mówić wcześniej, jak wziął, jak biorę i...
czterdzieści cztery, czterdzieści dwa. Jak to wyglądało? Aj, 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 ale pech. Ten mnie zniszczył, no, szmata, dobra.
No, co to miało być?
Już nie żyje.
Wyeliminowany załoga.
Ja mam jeszcze dwa odrodzenia.
On mi... Ja miałem tylko jednego gościa, nie, dwóch czołgów i on zabił tego, co był przy dziale.
A ty jechałeś z Zisem?
Nie z Zisem, tym tak.
A T sześćdziesiąt jechałeś, no to się nie dziwię, to jest dziadostwo.
No wiem, ale ja nie mam na razie żadnych fajnych czołgów jeszcze.
Ale tym też T sześćdziesiąt byś nawet tu nic nie przebił, on nawet działa nie ma, ani działka, on ma karabin ma.
Biorę Zisa. Zis też nie ma działka. Właśnie do Zisa przydałoby się jakieś działko, bo on ma strasznie słabe działo.
Kurde. W Zisie!
To Zis ma słabe działo.
Tak, Zis... <laughs> Ale to jest działo. Nie, nie wiedziałem. Co z tego, że dostaję? W dupie to mam. Bomba.
Eee.
Ura!
Eee.
Załoga...
Stój.
Wieżę mi...
Stój.
Wieżę mi rozdupcyli. O, trudno. Jedziemy.
I.
Szturmujemy. Do szturmu! Gotuj się! Dostałem! Co z tego? <laughs> Jedziemy dalej. Na tarana ich wezmę. Nacisnę siedem.
Tak.
Gaśnica nie działa. Działa.
Tak.
Silnik, stoję w miejscu. Nie! Jadę z prędkością sześciu na godzinę, a w zasadzie się toczę. Lecisz? O, podpaliłeś gościa, widzę.
No i dobrze. <laughs>
No ja nie mam tu co, co robić.
Wreszcie mi nie laguje, tak. Wtedy cały mecz mi lagowało, teraz mi nie laguje.
A, jeszcze jeden.
Znowu podobnie jak ostatnio.
No i zniszczyłem.
Zniszczyłeś.
No, zniszczono niby, ale nie co.
A w zasadzie zestrzeliłeś.
No, co za różnica.
Ej, ja nacisnąłem na...
Zniszczone, no.
Ej, ja na... kupi... nacisnąłem na kawolca, nie?
Mhm.
To jest czołg, a mi napisał...
Rozwalili! Nie!
A, to nie wiedziałeś, myślałem, że wiesz. Ej, no to ja nacisnąłem na ten czołg, który już użyłem, nie?
No.
I mi, na... I mi napisało, ten samolot jest niedostępny w tej misji.
<laughs>
To jest samolot, dobra, siedemdziesiąt...
Takie flagi.
No, siedemdziesięciotonowy samolot, spoko.
O, jestem ostatni. Rozwalony samolot, jeden rozwalony czołg i...
O, załogi już nie ma. Ty, załogi już nie ma w ZIS-ie. A kiedyś była.
No właśnie, nie?
Ale kiedyś były te hopki, nie? Siedziały przy dziale.
No, no ja dawno nie grałem, to nie wiem, ale...
Przy dziale.
Szukam cię, Libek, zaraz cię znajdę.
Ja jestem na respie.
A. Tak czy siak cię znajdę. O, byłeś tu.
Okej.
O, jesteś. Co to jest?
Co?
Biało-czerwony czołg.
No biało-czerwony, biało-czerwony, czego się dziwisz?
No to jest polski szajs, rozwali ci się na starcie.
Ale jaki polski szajs, to jest bardzo porządny czołg, zaraz mnie zabiją, zakład.
No biało-czerwony, to jest plastik.
O, już się jaram. <laughs>
Widzisz? Gość na ciebie spojrzał, od razu się palisz. To jest plastik, ty się...
Gość na mnie spojrzał.
Ty się roztapia, to jest zwykły plastik.
<laughs> O, działo mi padło.
Na słońcu się roztopi. Tak jakbyś jeździł czołgiem z lodu na pustyni.
No, cofaj!
<laughs> No, ale...
Cofaj!
Ale to i nasza dobra, szybki jest.
Złomie. Oczekiwanie na wyniki, dotrwałem do końca.
<laughs> Bo nic nie zrobiłeś.
Oh.
Wreszcie nie będę szesnasty. Zawsze jestem ostatni. Nawet bardziej jestem na minusie, mam miejsce. Teraz może będzie inaczej.
Okej, to, to już to już koniec tego odcinka kolejnego.
Dobra.
No, no to po raz kolejny zabawnie w polskich barwach żegnają się z wami Liberator.
Pedali. Tak. I Android cztery cztery zapraszamy do subskrybowania naszych kanałów i do dania łapki w górę.
No, jak zawsze. No to narka, cześć.
Cześć!